Motor to duży, a motocykl to mniejszy.
Praca pod napięciem.
Dajcie.
To ja już na razie
Kto ma te paliczki?
A nie obojczyk?
Obojczyk.
Obojczyk.
No,
No tu było. Także na ten, na ten czarny profil Adaś tak jak planowaliśmy.
Wygląda piąty dzień prac
No jak, jak widać, kończymy już pracę, powoli, powoli zamykamy wykopy. Dzisiaj udało nam się dokonać kolejnego odkrycia, bardzo ważnego, wydaje mi się, że w ogóle najważniejszego z tych, z tych wszystkich dotychczasowych, gdyż wczorajsze szczątki ludzkie, które, które udało nam się wczoraj odnaleźć, pochodzą najprawdopodobniej z pochówków wtórnych, czyli są to miejsca, gdzie wykopane ów, uprzednio szczątki, prawdopodobnie spod tych budynków, robotnicy, więźniowie, którzy budowali te budynki, wygrzebywali, znajdywali pod nimi szczątki ludzkie i zagrzebywali pod, pod płotem, pod murem. Na tego rodzaju szczątki natknęliśmy się wczoraj, czyli te, to nam daje dowód, że te szczątki tutaj są, natomiast nic nam nie mówi o miejscu ich pochowania pierwotnego. Natomiast dzisiaj natknęliśmy się na fragment ewidentnie pochówku pierwotnego, czyli miejsca, gdzie pochówku dokonali ubecy i funkcjonariusze, którzy tego człowieka zamordowali. Czyli mamy tutaj wyraźne wskazanie co do tego, gdzie mogą być kolejne pochówki pierwotne, gdzie może być te, jeśli można użyć takiego sformułowania, pole, więzienne pole śmierci tutaj. Także jest to bardzo ważne wskazanie, które daje podstawę do dalszych badań ekshumacyjnych.
Czy jest szansa, że pod tymi budynkami znajdzie się więcej?
Jestem o tym przekonany.
Tam koło w tamtą stronę idzie. Zobacz, nawet ta, ta gamoła taka silniejsza. Także ja zbiorę.
To są znalezione dzisiaj
Tak, dzisiaj. Trzeba je, wiesz co, przekazać. Chyba policji, policja zakładam.
Tak, tak, policji przekażemy.
Że to...
i to jest znalezione w nowym miejscu, nie w tych wczorajszych.
Nie, część z nich została znalezionych we wczorajszym miejscu, które wykop dzisiaj poszerzyliśmy. Część, część, część to są z tego nowego miejsca.
Czyli jest szansa, że tu wszędzie można coś znaleźć.
No wszędzie to jest takie słowo, no wie pan, na, na pewno nie jest tak, że te szczątki znajdują się tylko i wyłącznie w tym miejscu, gdzie je odnaleźliśmy. E, e, one są położone tutaj szeroko, no ale jak, jak widać, e, no nie jest, nie jest to takie proste, że tam gdzie się wbije łopatę, to są od razu szczątki ludzkie, no żeby to, żeby...
No tak wynikało z opisów świadków, że powinno tak zostało.
No niestety opisy świadków też wskazują na to, że największą ilość tych kości wygrzebywano tam, gdzie dzisiaj stoją budynki. No nie jest niewątpliwie przypadek, nie oszukujmy się, no takich przypadków nie ma. Po prostu ktoś zadbał o, o to, żeby te budynki stanęły dokładnie tam, gdzie były składane szczątki. To jest typowe zacieranie śladów.
A jeszcze, jeszcze pytanko, kto zainicjował te poszukiwania tutaj, bo tu były poszukiwania, ale nic nie znaleziono.
Także...
I teraz, teraz
Nie, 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 no nie dokładnie, nie, to nie jest precyzyjna informacja. Badania, które prowadzono w dwa tysiące szóstym roku, to były badania prowadzone przez pion prokuratorski na terenie aresztu w obrębie murów więziennych w ramach śledztwa. Natomiast te badania, które tutaj zainicjowaliśmy, te poszukiwanie, są to poszukiwania zainicjowane przez pion historyczny na podstawie nieco innych danych, nieco innymi metodami. Ja myślę, że te obie metody i nasze działania, i działania prokuratorów bardzo dobrze się uzupełniają. W tej chwili mamy coraz pełniejszą wiedzę zarówno na, tem- na temat terenu aresztu, jak na temat tego terenu ogrodu przywięziennego. To ciągle nie jest pełna wiedza, ale ona jest coraz pełniejsza, coraz konkretniejsza.
rośnie z każdym dniem, powiedziałbym. Dziękuję ślicznie.
To największe
Witam panie profesorze, jak podsumujemy ostatni dzień prac?
Witam, dzień dobry. Nawet dziś, jeszcze kilkanaście minut temu, tutaj na terenie przywięziennym, przy więzieniu w Białymstoku udało się odnaleźć fragmenty szczątków ludzkich. Mieliśmy obojczyk, mieliśmy kości kręgowe, kości nóg, kości rąk. Kolejne miejsce, które dołączamy do tego, które wczoraj się udało już stwierdzić. To nam daje całkowitą pewność, że mamy tutaj szczątki, miejsce po szczątkach, po chowaniu szczątków więźniów okresu komunistycznego, ale daje nam też pewną określoną wiedzę co do tego, jak duży obszar trzeba przebadać w wyniku przewidzianych na jesień prac ekshumacyjnych. Od poniedziałku mamy tutaj już śledztwo prowadzone przez Komisję Ścigania Zbrodni tutaj z Białegostoku. W ramach tych działań śledczych muszą być podjęte czynności, których celem będzie doprowadzenie do ekshumacji, która musi być wykonana na tym terenie. To będzie duży obszar. Myślę, że niektóre elementy zabudowy, które się tutaj znajdują, muszą zostać rozebrane z tego powodu, że pod spodem ciągle mogą znajdować się szczątki ludzkie i wierzę, że to dopiero ta, mam nadzieję, jesienna ekshumacja w sposób definitywny zakończy nasze poszukiwania. Wówczas będziemy mogli powiedzieć, że cały teren przywięzienny został przebadany i określić, ile szczątków udało się odnaleźć. Chociaż trzeba sobie to jasno powiedzieć, wszystkich więźniów, których wówczas tutaj pochowano, nie da się odnaleźć nigdy, bowiem na tym terenie mamy kilka budynków, przy budowie których, gdy natrafiano na szczątki, a wiemy, że natrafiano, to te szczątki stąd były zabierane, wywiezione gdzieś w nieznane miejsce. Tych ludzi nigdy nie odnajdziemy.
Dziękuję.
Dziękuję.